Yo, siemanko, z tej strony Janko dwanaście i witam Was w dzisiejszym odcineczku z jakiejś tam piłki nożnej. Będziemy sobie dzisiaj grać w piłkę nożną. Yy, no jak tu widzicie, yy, wybieramy sobie klub. Chciałem wy wybrać Paris Saint-Germain, ale no, no był zajęty. Yy, yy, zostawcie dzisiaj łapeczkę w górę, subika. Yy, I napiszcie w komentarzu, yy, yy, napiszcie w komentarzu, jako, jakie chcecie, jakie chcecie ten, jakie chcecie filmy, no w sensie gry. Aha. Ej, co? Co tu się stało? Co tu się stało? A, bo gra musiała się zacząć wcześniej. Dobra, mam piłkę. Kurde! Zabrali mi. Nie! No co ty robisz? O Jezu. Oni nas rozwalą. No tu jest jakiś gościu, który jest, nie wiem, który jest, nie wiem kim, jakimś prosem w piłkę. No. Wow! Ej, gdzie piłka? Aha, tu. Kurde, nie udało się. I teraz szybko? Dobra, nauczyłem się kiedyś takiego czegoś. Kurde! Było blisko, było blisko. Super. Jezu. Dobra, podaj! No podaj! Dlaczego ty, ci ludzie nie podają mi? Mi, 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 mi podaj. Da, dawaj! Jest! trzy jeden. Ja gram w jakimś klubie, nie znam tego klubu, ale super, dobra. Jest, chłopie, dobra bramka, dobra bramka. Dobra bramka. Jak ty tego nie... O Jezu.
Nie wiem, nie wiem, nie, brak mi słów. Brak mi słów. No nie, no to jest dużo lepszy bramkarz niż nasz. Nawet bramki nie... Ej, ty chłopiec, dobry ten, ten, nie ten na bramce nasz. Mi, mi podaj, mi podaj, mi podaj, mi pod... Kurde! Dlaczego on mi nie podał? U, mam! Aha. Nie kliknąłem tego uniku, tylko... Nie kliknąć takie coś. Nie. O Jezu. Ohoho. Przecież my przegrywamy już jakieś milion do zera. Przecież my tu możemy przegrać milion do zera. Jak? Przecież mu zrobiłem śli... ślizga, to o co chodzi? Pod... Jestem widzowie i ty... Po krótkiej przerwie widzicie nawet co tu, co tu się stało. O nie, ale... Aha, cztery jeden. Oczywiście dołączyłem do innego serwera, bo tam, bo tam grały same nowy. Dobrze, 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 pod... Dobrze, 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 szybka kontra, szybka kontra. Strzelaj! Nie! Dobrze! Jest! Jej! Który on ma level? trzydziesty trzeci. Ja mam chyba jakiś siedemnasty. Czy coś w tym stylu. Ale coś naście. Gdzie jest piłka? O, tu, tu, tu. Dobra. Podaj, podaj! Podaj! No, oni chociaż sobie podają. Broń! Dobrze! Podaj! No podaj, proszę cię! Chcę strzelić gola. No co ty robisz?
Ja! Widzie... Ej! To jest scam! Widzieliście to? Przecież ja strzeliłem gola! Ej, to jest nie fair! Ja strzeliłem gola, powinno być teraz trzy trzy. cztery trzy. To jest nie fair. Co oni tam piszą? J, J, A. Aha, dobra. Ale to nie, to nie, to nie fair. Tysiąc sześć, tysiąc... Ile? To ja mam jakieś, nie wiem ile, ale... Przecież za to się dostawało jakieś czterysta złotych. A nie tak dużo. Ty co? Może na święta się dostaje więcej yy, sklep? Ile mam? Dwa tysiące. O, to niedługo będziemy mogli pakiet brązowy ten. Dobra, ja idę do Mediolanu. A, albo nie, ja chcę jako nabra... No. Psu. Ktoś chyba lubi być na obronie. Ja jestem na lewym skrzydle. Bardzo lubię być na lewym skrzydle. I w, i w Mediolanie do, do, no, jeszcze ten, do, no. Nieważne w sumie. Wygramy to chyba może, bo Mediolan jest całkiem dobry. Tam grał Ronaldinho. Ale to w sumie... Czy to jest... To jest ten, gdzie gra Messi. Jak on miał? Nie wiem, ale ten chłop jest mega. Messi nie pamiętam, z którym gra. Chyba z dziesiątką. A, mam je, a ja mam jedynkę. No chłopie, co odpuszczasz, no? Jak on to obroni? Nie ma! Ty, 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 ty. Jest, jest, jest! Strzeliliśmy gola! Strzeliliśmy gola! Strzeliliśmy gola! W sumie ja strzeliłem. Jest! Inte, in, y, ten. Mediolan zdobywa bramkę z przytupem. No, no i bramka. Nie miałem nawet co biec. Bo tam była zasłużona bramka. Ale jak miał ten Inter Miami? Inter Miami? Chyba tak. Tak, tak, tak! Inter Miami. O chłopie, co ty robisz? No co on robi, no? On daje im wygrać. O, dobrze. Dobrze, podaj, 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 podaj. Dobrze.
Jest! Dwie bramki! Dwie bramki! Dwie bramki! Dwie bramki! Jest! Widzowie, dwie, dwie bramki w dzisiejszym odcineczku. Jest! Dwa dwa. Wyrównujemy. Dobra, chłopie. O, o. A, okej. Dobra, biegnij, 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 biegnij. Kurde. Ale oni sobie podają chociaż. Dobra, ja mam mało wytrzymałości, więc chyba teraz bramki nie strzelę. Tam jest typek. Dobra. Piłka, piłka jest w, prawie w polu karnym. Dobra. Kurde! Strzela i gol. Kurde. Ale oni mają levele, kurde, trzydziesty dziewiąty level. I emotka Ronaldo, skąd on ją ma? Zaraz będziemy robić opening. Mam nadzieję, że tam trochę... My... O! O ja. I w tym czasie nam strzelili bramkę. Ale kamera mi spadła. O ja. Jakby mi się nagrywanie wyłączyło. Czekajcie chwilę. O. Dobra. Dobra. Ej. Podaj. Poda. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Może ten gościu chyba gra na telefonie, a nie kiedy są lagi na telefonie. Dobra, może tu być bramka, może tu paść bramka. Ty! Prawie przewrotkę żem zrobił. Kurde, prawie bym gola strzelił. Muszę sobie trochę wytrzymałości. Zro... Kurde. Ty mogę... Kurde. Ty piłka leci w tą i z powrotem. Kurde. Podaj! Dobrze! Jest! Dobrze! Jest! Jest! Chłop strzelił bramkę, super! Dobra brama, dobra brama. U.
Dobra. O, o, G, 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 G. Ja chcę być bramkarzem, ja chcę być bramkarzem, jestem bramkarzem. Dobra. Jestem bramkarzem, byłem napastnikiem i teraz jestem bramkarzem. Jej. Muszę patrzeć teraz dokładnie na piłkę. O, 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 o. Aha. Ej, jak? Przecież ja złapałem tą piłkę. Ona tak poleciała, wiecie. No dobrze poleciała, wiem, którą się rzucać. Co? No i kurde, wygrali trzema golami przewagi, kurde. Siema. Siema. Mogę potrzymać puchar? Mogę potrzymać puchar? Daj mi puchar! O, widzicie, jacy oni są. Dlatego właśnie nie lubię Interu Miami. Za bardzo. sto mon. Za sto monet? Jak? Przecież dwie bramki? To jak sto monet, no? No jak sto monet, no? Teraz sobie nie kupimy, no. O Jezu. Jak to sto monet tylko... O, bu, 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 bu. O, Paris Saint-Germain. Ja będę cały czas klikał, aż wreszcie ktoś tam dołączy. Jestem bramkarzem! Teraz to... Jestem w Paris Saint-Germain! Uwielbiam Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain. No, znaczy no... To się nazywa Paris. Paryż. Tak, tak, tak. P S G, o, P S G. Ja zawsze mówię P S G albo Paris Transferman. O, widzicie? Na czacie piszą hech, y, come Paris, hej. Dobra, lecimy z tą koksą.
Aha! No przecież kliknąłem do przodu. To co, usunęli to do przodu? Bo to było takie coś, że robisz fikołka takiego, nie? Że robisz fikołka takiego. No, no to ja tak zrobiłam właśnie, próbowałem. Dobra, wybiję do tego chłopa. Dobra. Teraz on... Dobra. Wiedziałem, o co mu chodzi. Ja się trochę cofnę do bramki. I w ogóle napiszę w komentarzu też, czy lubicie w piłkę. Bo ja na przykład bardzo lubię. Chciałbym kiedyś zostać piłkarzem. Dobra. Oj, <laughs> tak broniłem. Nie, nie, nie. Nie, do ciebie nie podam. Dobra, rzucę do tego. Dobra. I podaj, yy, dośrodkowuj. No chłopie, zaraz ci zabiorą piłkę, no właśnie. Ty prawie! Ty pra- prawie! Prawie! Kurde! Ale emotkę ma? Ale emotkę ma? Dziwną? Nie znam takiego piłkarza, co tak robi. No ale... Hmm. No co jest? No przecież miałem tą piłkę w rękach, no. No jak to? Wow. Jestem, widzowie. Yy, no, były małe problemy techniczne. Były małe problemy techniczne. Co to jest? Nie wiem. Dobra, były małe problemy techniczne, ale już y, ten wywaliło mnie. Real Madryt, Real Madryt, Real Madryt, Real Madryt. Oj. Oj. Nawet wielkie oj. No biegnij! No dlaczego? Przecież... Super. Pierwszy raz Real Madryt przegrał. Przegrywa. No może nie taki pierwszy raz. Biegnij! Kurde!
Łap. Dobra. Podaj. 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 Czy ja zostałem sam w ekipie z tym? Dobra, biegnę, biegnę, biegnę. To jest nasza szansa na sukces. O kurde. Ej, chłop mnie okiwał. Nie wiem, czy on chce nam pomóc. Oni są z Arabii. No i super, no. Nie da się, nie, już to nic nie ugramy. Co robi heli... Aha. O. Super. sto monet. O ja, no bo dopiero co dołączyłem. Bo mnie wywaliło. <laughs> Ten przed kamerą skacze. Dobra. W ogóle interesuje, co tam jest, bo ja już mam piętnasty level, albo nawet wyższy. I chciałabym chętnie wiedzieć, co to jest. Wow. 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 Dobra, ja idę do tego, tu. Bo to pewnie na ten idą. Koksi. Koksi. Albo nie, najpierw zobaczę. Który to jest ten koks? On poszedł do tego białego. Do tego. To ja idę na lewe skrzydło. Mm, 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 mm. Aha! Dob- Już chciałem powiedzieć dobrze, no ale nie powiem. Znowu zostałem sam w ekipie? Nie no. No dołączajcie ludzie, no. Gdzie jest piłka? <laughs> Widzieliście to, co ten gościu zrobił? To jest jeden z tych prosów takich. O ja, co on zrobił? Ej, co tu się...
Ej, widzieliście, co tu się stało? E, o, dobra, jestem na boisku. Wcześniej byłam, nie wiem, w jakimś mieście. Dobra. No czemu do nie, nich nie podbiegacie? Dobra. Arsenal, no, jest mocny całkiem. Dobra, ma mało wytrzymałości. No kurde, dlaczego nikt nie gra na obronie, no? W sumie nie dziwię się, ale ja lubię niekiedy grać na obronie w prawdziwym. Przewrotkę zrobił! Przewrotkę zrobił. Nie uda nam się ugrać dzisiaj tutaj. Nic ciekawego, tak myślę. Jak się robi kapki? Nie wiem, jak się robi. Aha. No dawaj, fauluj go. Dobra. No łap tą piłkę, no. No ej, no. Dlaczego nie złapałem wtedy tej piłki? A ty co robisz? To jest oszustwo. To jest oszustwo. O! O! A. Biegnij! Co? Przecież mu ślizga zrobiłem.
Kurde. Ty gościu bardzo dobrze gra, no. Wybij. Dobra. Uuu. No, ładna akcja, no ale... No jak? Przecież pierwszy byłem, no. Mam to nagrane. Nie ma już tu co tu biegnąć. O Jezu. Chciałem przewrotkę zrobić. Gdzie jest piłka? A, tam. Wybij mu! Dobra, jak ty teraz tego nie strzelisz, to nie wiem. Sam na sam z bramkarzem, ja nie mogę. Dobra, nie wiem. Kompletnie wiem, nie wiem. Kiedy się skończy ten mecz? A za minutę. Super, to na pewno nam się sześć goli uda strzelić. pięć goli uda strzelić. No super. Dobra, wiecie co? Z mojej strony to na tyle dziś. Co ja gadam? Z mojej strony to już koniec. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, subika. A ja się z Wami żegnam. Pa, no i cześć.